W sparingach przeważnie mówi się o grze, ale trzeba też spojrzeć na skuteczność, której na razie Zawisza nie ma najlepszej.
Nie ma i, i ta, nie ma i tutaj ja to widzę, ale my dopiero od tego tygodnia zaczniemy pracować nad tym.
Trzy sparingi, zero bramek.
Generalnie tylko żeśmy grali te małe gry, sparingi i wszystko się odbywało na zasadzie, że trzeba zrobić odpowiednią pracę i selekcję. Teraz już...
No ta ręka już trochę się odkształca na tym zespole, bo dużo jest gierek w trójkącie, na małej przestrzeni, no ale tego kluczowego podania, zamknięcia akcji nadal brakuje.
Tak, tak. Ja to widzę i na przykład o ile w środę nie byliśmy tak zmęczeni, fajnie to wyglądało. I szczególnie tak jak powtarzam, boki nam bardzo fajnie grały, to dzisiaj widać po nich, że po prostu odczuwają trudy całego tygodnia i no nie, nie za ciekawie wyglądali. I podejrzewam, że w środę będzie następny taki sparring, gdzie jeszcze będą czuli to, ale e, niestety musimy przeżyć ten okres.
No to tak jeszcze mówiąc o grze i o ustawieniu zespołu, te, te ustawienie z jednym napastnikiem i podwieszonym ofensywnym pomocnikiem będzie optymalne dla Zawiszy?
My gramy trzema napastnikami. Wysoko,
No tak można powiedzieć, że ci skrzydłowi tak są też schowani trochę.
wysoko dlaczego? No bo muszą iść ze swoimi obrońcami bocznymi, a, a dzisiaj się gra tak, że skrajni obrońcy idą bardzo wysoko i to jest takie wrażenie, że ale my gramy bardzo wysoko trzema, także jesteśmy na pewno tutaj, jak będziemy grali u siebie, na pewno będziemy tak grali, tak będziemy przynajmniej chcieli grać, żeby być odważni, żebyśmy my grali na połowie przeciwnika.
Trzeba wspomagać. A czy napastnicy Imech, Toporkiewicz spełniają pańskie oczekiwania?
Jeżeli chodzi o Imecha, tak, a jeżeli chodzi o tego Toporkiewicza, to jest młodzieżowiec, tutaj musimy się zastanowić nad nim, czy, czy, czy to jest to, widać po chłopaku, że, że przyszedł z niższej ligi, jest bardzo zmęczony. Bardzo, po nim najbardziej chyba widać, że, że jak odczuwa te trudy tego okresu, ale no musi to przeżyć niestety.
A nie warto było czasem inwestować w Kubę Bojas, który jednak w końcówce poprzedniego sezonu radził sobie całkiem nieźle, a tutaj w lepszym towarzystwie też by mógł nabrać doświadczenia.
Ja myślę tak, że, że to jest bardzo fajny chłopak. Ja dużo ciepłych słów yy, o nim słyszałem, ale ani Toporkiewicz, ani Bojas nie, na dzień dzisiejszy by nie funkcjonowali w pierwszym yy, zespole podstawowej jedenastki. I teraz takiego chłopaka, którego ma się u siebie, posadzić go na ławie i będzie grał w piątej lidze, to ja uważam, że o wiele zdrowsze dla niego, lepsze rozwiązanie jest to, żeby go wypożyczyć z drugiej ligi, żeby tam grał i na przykład w zimie znowu go zaprosić i zobaczyć, zrobił progres, jaki jest progres, w międzyczasie go obserwować i ten chłopak na pewno się rozwinie. Jeżeli go zostawimy u nas, to go po prostu udusimy.
Jeszcze tak pytając o nominalne pozycje, jakie pan widzi w zespole, zawodnicy Majkowski, Wójcicki są dla pana typowymi skrzydłowymi?
Fajnie wygląda dla mnie Kuba Wójcicki na dzień dzisiejszy. Ja jestem pewny tego zawodnika, ale go dzisiaj zagrał tylko tam fragmenty.
A czy Tomek Warczachowski, patrząc na te ostatnie sparingi, przekonuje pana jako środkowy obrońca nowego Zawiszy?
No wie pan, Tomek to doświadczony piłkarz i on zawsze w każdej sytuacji wejdzie i, i poniżej jakiegoś poziomu nie zagra. To też jest bardzo dobry duch drużyny. Ale wiadomo, jakie ma umiejętności. Jemu tak może i też trudno grać taką piłkę, którą ja wymagam, żeby stoperzy się włączali, zgranie ofensywne. Praktycznie w każdej akcji ofensywnej jeden z tych obrońców powinien brać udział. No to tam szukam bardzo szybkich chłopaków, którzy by potrafili grać właśnie grę jeden na jeden i, i do mojej koncepcji jako lewy obrońca w ogóle nie pasuje.
Jak da się? A tak jeszcze pytając o tych środkowych obrońców, mówił pan, że Bednarczyk nie olśnił, Warczachowski może nie pasować do koncepcji, ale prezes Osuch mówił, że jutro może zjawić się na treningu Łukasz Skrzyński. Jeśli będzie Skrzyński, dla Bednarczyka będzie miejsce w zespole?
No właśnie, tutaj musimy się mocno zastanowić, bo dzisiaj nie mógł grać, on taki drobny uraz ma Markowski i uważam, że on jak grał z Błażejem, nieźle wyglądali. Ja nie mówię, że Warczachowski nam nie spełnia jakby, tylko mówię, że jemu jest trudno grać na tej nowej pozycji, ale on nam zabezpiecza tą pozycję.
Rozumiem.
W razie czego ja nie będę się w ogóle gdzieś tam bał, jeżeli on by miał zagrać, ale tej jakości,
Hmm.
że tak powiem, mu brakuje.
Ciekawy manewr stosował pan z Pawłem Kanikiem.
No już powiedziałem to wcześniej, rozmawialiśmy, że, że chciałbym tych chłopaków, którzy zdobyli ten awans, utrzymać jak najwięcej. I to jest taki też chłopak, który świetnie trenuje, ma bardzo dobre parametry wydolnościowe, szybkościowe. I jeżeli, jeżeli złapie tą taktykę, to myślę, że sobie spokojnie poradzi na tej pozycji. A ja lubię takich właśnie grających bardzo ofensywnie skrajnych obrońców, którzy bardzo nam pomagają w akcjach ofensywnych.
No to prawa flanka obrony może być dosyć ciekawa, bo jeśli Kanik utrzyma się tam, to dwaj dawni napastnicy będą do wyboru, bo Ilków też kiedyś był napastnikiem.
Tak, tak. I tak myślę, i tak myślę, że, że jeżeli złapiemy świeżość, to tak będziemy grali bardzo mocno na, na tych bokach i